Moi drodzy, naprawdę bardzo ważnym jest element ubranie na motocykl. Właśnie pierwszy raz po 30 tysiącach kilometrów wywróciłem się na romecie. Nie ma strasznych strat. Trochę palec. Trochę kolano. Na szczęście nic się nie stało z prawą nogą, która wiadomo, że jest. Ona nie może być uderzona nigdy. No, portki w dół. Co się stało w romecie? Skręcałem w lewo, wywróciłem się na lewą stronę. Tu zarysowało. Oczywiście wygięło całkiem mi podnóżek dolny. Jest pod takim kątem zamiast pod takim. No nic więcej się nie stało na szczęście, bo mała prędkość, ale jakimś fartem ubrałem sobie akurat kurtkę, którą kupiłem turystyczną z ochraniaczami, więc nic się nie stało z ręką. No nic. Oprócz tego palca oczywiście. Naprawdę, nieważna jaka pojemność, ubieramy się pod wypadek, a nie pod pogodę. To jest moje zdanie i tyle. Trzymajcie się, dzięki, papa.